Cichopek już BOLEŚNIEprzejechała sięna romansie z Kurzajewskim, to przykre, co stało się w Rzeszowie. Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski, którzy kreują się na bardzo wierzące osoby, znaleźli się pod ostrzałem katolickich mediów. W Dobrym Tygodniu czytamy, że gwiazda M jak Miłość już przejechała się na romansie z kolegą ze śniadaniówki. W Rzeszowie spotkała ją wielka przykrość. Poznajcie szczegóły. Nie tylko Paulina Smaszcz ciska gromami w zakochaną parę ze śniadaniówki. Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski znaleźli się pod ostrzałem środowiska katolickiego, które nie ukrywa, że nie pochwala ich romansu. Pani Cichopek publicznie zadeklarowała życie w nowym związku i opuszczenie małżonka. Takiej postawy nie można pochwalać, trzeba ją zdecydowanie skrytykować i pokazać, że ta droga prowadzi donikąd. Skoro małżeństwo przeżywa kryzys, to trzeba je naprawić, być może właśnie pojechać do Ziemi Świętej, tylko nie z nowym partnerem, a z mężem. I tam prosić o łaski, by małżeństwo odżyło. Grzmiał prezes Katolickiego Centrum Życia i Rodziny na łamach Dobrego Tygodnia tuż po wyprawie kochanków do Izraela. Katolicki tygodnik nie odpuszcza Kurzopkom i otwarcie potępia ich romans. W ostatnim wydaniu pojawił się artykuł sugerujący, że przyjdzie im słono zapłacić za ten romans. W Dobrym Tygodniu czytamy, że Katarzyna Cichopek już boleśnie ucierpiała przez nowy związek. Dowodem na to ma być przykra sytuacja w Rzeszowie, do którego aktorka udała się celem promocji biżuterii swojej marki. Z relacji tygodnika wynika, że fani Kasi się od niej odwrócili. Wizerunek Katarzyny Cichopek, która w sieci reklamuje wiele produktów, mocno ucierpiał. Ostatnio, gdy na imprezie biznesowej w Rzeszowie opowiadała o swojej marce biżuterii, na sali były głównie puste krzesła, czytamy w gazecie. Na koniec tygodnik przytoczył komentarze internautów, którzy również nie pochwalają stylu życia prezenterów. Przypominają to, jak wielokrotnie podkreślali rangę wiary katolickiej w ich życiu, a teraz żyją wbrew jej zasadom. Ja nie kupuję ani nowej marki, ani pani z witryny sklepowej, nie da się oglądać, przełączam, zróbcie coś z tym duetem. Nawet ze względu na ich dzieci, powinni zostać zwolnieni, piszą internauci. Myślicie, że Kasia już żałuje rozwodu z Marcinem?